Znaczy ja <laughs> mimo wszystko z Turowskim chciałbym się spotkać i zadać mu parę pytań i no bo to jest powinność dziennikarska, ale to też w cudzysłowie muszę powiedzieć, że to jest i ciekawa, i nieciekawa postać równocześnie. No bo jednak mimo wszystko, jak się zastanawiam nad tym kasusem, to wydaje mi się, że nie ma takiego scenarzysty, który byłby w stanie wymyślić taki scenariusz, że oto mamy fałszywego jezuitę, człowieka, który mógł być w czasie zamachu na Jana Pawła drugiego.
Czarek, bo książek nie czytają.
No tak.
Dlatego.
<laughs> I ten, i mamy człowieka, który potem znajduje się na miejscu katastrofy smoleńskiej. No to tego typu parabole to są rzeczy absolutnie niewyobrażalne, ale one są tylko niewyobrażalne dla ludzi, którzy nie czytają rzeczy, dokumentów w I P N-ie, no bo tutaj jest też i książek, <laughs> tak podpowiada Sławek.
I książek.
I ja na swoim twitterowym profilu wpisałem, że więcej czytam niż piszę i to jest prawda, bo na przykład, żeby napisać historię Turowskiego, to musiałem przeczytać siedemnaście tysięcy kart, przeanalizować, żeby wyciągnąć z tego dwieście stron meldunków Tomasza Turowskiego, odkryć jego drugi pseudonim dzięki analizie po prostu. I ta praca, ja w ogóle lubię rozmawiać z ludźmi, nawet jeżeli są to funkcjonariusze U B, chociaż to jest inny rodzaj sadystycznej, czy raczej masochistycznej przyjemności, bo na przykład przy tekście o Turowskim ja pojechałem do małej wioski pod Słupskiem w środku zimy, nieogrzewanym pociągiem. Tłukłem się osiem godzin, żeby przez jakiś kwadrans, dwadzieścia minut porozmawiać nawet nie ze S B-kiem, tylko z U B-kiem, człowiekiem, który służył jeszcze, brał udział w bitwie pod Lenino, a potem wstąpił do U B i był człowiekiem, który trafił do Departamentu Pierwszego, który mi strasznie niewiele powiedział. Natomiast zetknięcie się z osobą, z, z takim ubekiem, który jeszcze w czasie stalinizmu był funkcjonariuszem tego resortu, to, to była no, tak jak, nie wiem, może obcowanie z, z Humerem, czy, czy może z, ze Stefanem Michnikiem, to mogłoby to przypominać i to było coś zdumiewającego dla tego człowieka, że ten człowiek miał jedną całą ścianę w orderach, ale to były ordery sowieckie w dużej mierze i właśnie wyciągnął w czasie tej wizyty świeżo do otrzymaną przesyłkę z Moskwy, otworzył, mówi, o, dwa następne, tym razem od Putina. A, jako weteranowi niby drugiej wojny światowej mu te ordery przy, przysyłali, więc jakby on te wszystkie ordery, no to był człowiek osiemdziesięcioparoletni już, przyczepił sobie dzisiaj do munduru czy do marynarki, to niewątpliwie, chociaż był potężnym człowiekiem, to chyba pod tym ciężarem tego metalu by padł.
Niewiele mi powiedział, ale to była ciekawa rozmowa, tak samo jak te rozmowy, które miałem z opisywanym tutaj Edwardem Kotowskim, bo on jest nietypowym esbekiem, takim historykiem sztuki, który też ma taką osobowość naukową i część rzeczy, których nie można znaleźć w archiwach, bo one po prostu nigdy nie zostały udokumentowane, tylko siedzą w głowach tych esbeków. Oczywiście trzeba to traktować dość krytycznie, te źródła, bo mają tendencję do, łagodnie rzecz biorąc, fabularyzowania albo ukrywania pewnych faktów, ale z nimi należy absolutnie rozmawiać, dlatego że można zassać często wiedzy, której nie ma nigdzie indziej.
Ale ja rozumiem, że jechałeś tym nieogrzewanym pociągiem. To były czasy rządów PiSu, tak?
No i pomyślmy nad ciężkim losem funkcjonariuszy A B W, którzy jechali za Czarkiem tym nieogrzewanym pociągiem. Dwóch ludzi w środku zimy do Słupska.